Cześć, witajcie, tutaj Monika i Perfumowy Orient Express. Dzisiaj przychodzę do Was z takim tematem moje ulubione czerwone flakony i jednocześnie perfumy ulubione na okres taki przejściowy pomiędzy wiosną a latem. I jednocześnie zrobię taką aktualizację, ponieważ gdy opowiadam o moich nowych nabytkach, to zwykle są to takie pierwsze wrażenia, wiecie, spontanicznie nagrywam filmy i później po prostu te perfumy noszę i testuję. I bywa tak, że po prostu to, co mnie kiedyś początkowo nie zachwycało, zaczyna mnie zachwycać, a to, co było na przykład ogromnym zachwytem, po jakimś czasie mnie nuży. Wiecie, jak to jest, na pewno znacie takie przypadki. I zrobię taką aktualizację, króciutką, króciutko po prostu powiem, które perfumy z tych ostatnio testowanych absolutnie się sprawdzają, towarzyszą mi coraz częściej i wręcz nie mogę się od nich oderwać. Ale zanim przejdę do tej aktualizacji tych czerwonych flakonów, to powiem Wam również o marce, o której jeszcze do tej pory nie mówiłam, a jest to ciekawa marka, taka średnio niskopółkowa. I miałam już wodę toaletową tej marki wiele lat temu. I byłam pewna, mimo że kupiłam ją w Anglii, to byłam pewna, że jest to marka włoska, ponieważ brzmi po włosku. Jest to marka Di Palomo. Di Palomo, prawda, brzmi po włosku, natomiast mam tutaj ulotkę i już wiem, że napisane jest, że inspirowane Włochami, natomiast wyprodukowane w Anglii. Dobrze, to już wiemy. I chciałabym Wam opowiedzieć o dwóch zapachach, bo dawno, dawno temu miałam właśnie wodę toaletową tej marki Di Palomo. Nazywała się Black Cherry Almond. I jeszcze jakiś czas temu, rok, 2 lata temu, widziałam, że była dostępna w Polsce, na przykład na Allegro. A ja miałam kilka lat temu właśnie Black Cherry Almond, wodę toaletową i został mi ten płyn do kąpieli, więc mogę sobie ten zapach przypomnieć. No niestety nie posiadam wanny w moim wynajmowanym tutaj mieszkaniu, więc mam tylko prysznic, więc ten płyn do kąpieli wciąż czeka na swój dzień. I chciałabym Wam po prostu opowiedzieć o tym zapachu króciutko, bo jest to w ogóle marka, która produkuje właśnie takie dyfuzory do mieszkań, kremy do rąk, świece, wody toaletowe, mgiełki do ciała. No jest to taka marka średniopółkowa, ale naprawdę produkty są naprawdę ciekawe i dobrej jakości. I ten zapach jest naprawdę super. Jest to gourmand z taką nutą kwaskowatości, kwaśne wiśnie plus migdały, plus pieprz, piżmo. No bardzo ładny, nieprzesłodzony gourmand, bardzo świeży gourmand. Także jest to naprawdę super zapach. Jeżeli mielibyście okazję gdzieś go jeszcze nabyć, to bardzo polecam. No a ja testuję właśnie ten drugi zapach z tej linii wód toaletowych. Jest to właśnie Wild Fig and Grape. Tak wygląda flakonik, tutaj z takim uroczym listkiem.
Tutaj mamy skład podany z tyłu, więc jest łatwiej. No, pudełeczko jeszcze wygląda tak. I co my tutaj mamy w tym zapachu? Otóż oczywiście rzeczoną figę i winogrono zielone. To jest w ogóle mało eksploatowany temat winogrona w perfumach. I co tutaj mamy właśnie? Mamy właśnie gardenię, gardenię, zielone winogrona, kwiat pomarańczy, mimozę. I w nutach bazowych mamy drzewo sandałowe, ambrę i wanilię. Czuć głównie figę, no i na drugim miejscu właśnie zielone winogrono. Tak jak mówiłam, jest to zapach naprawdę szlachetny, absolutnie niesłodki, właściwie uniseksowy, gdzie mamy tą właśnie taką nutę naprawdę takiej wilgotnej, super świeżości, orzeźwienia, więc jest to zapach świetny na wiosnę, na lato, przy czym właśnie nie skręca w żadną stronę jako unisex. Jest bardzo szlachetny, bardzo ożywczy, bardzo, bardzo komfortowo się go nosi. I w ogóle jeszcze a propos winogron w perfumach, no to właśnie jest to nuta ciekawa, mało eksploatowana. Oczywiście są akordy wina, ale no to nie jest to samo, co po prostu zielone winogrona, tak, winorośl, taka świeża, nieprzetworzona. I taką nutę możemy odnaleźć w pewnym zapachu mało znanej marki Anchel Schlesser. I to jest bodajże, jak pamiętam, Pour Femme czy Femme. Jest taki zapach właśnie z tą nutą winogron, ale ona jest na takiej fajnej podściółce z benzoesu, taka ciepła, cielesna baza i te kwaskowate winogrona również w tym zapachu Anchel Schlesser. Także polecam Wam tą markę Di Palomo, jeżeli mielibyście ochotę i okazję gdzieś przetestować te mgiełki czy wody toaletowe. Naprawdę za niewielką cenę można mieć naprawdę ładny zapach. A teraz już wracam do aktualizacji. Moje ulubione czerwone flakony na okres pomiędzy wiosną a latem. Jestem absolutnie teraz przekonana już, bo robiłam recenzję niedawno na moim kanale, ale one były robione na gorąco. A po tym czasie tych recenzji po prostu te perfumy testuję dzień po dniu i już teraz wiem, że na pewno to są zapachy, które ze mną zostaną. I na początku opowiem o Jo Malone Scarlett Poppy, czyli szkarłatny mak Jo Malone. Jest to zapach, o którym robiłam pierwszy film na tym kanale. No i miałam okazję go już prawie rok testować. I powiem Wam, że on rozkwita w ciepłych temperaturach, bo ja go oczywiście nosiłam zimą, jesienią, ale najpiękniej jednak pachnie teraz, kiedy jest ciepło. Jest to naprawdę bardzo ciekawy gourmand, bo jest to gourmand wilgotny, świeży, lekko pudrowy, otulający, Są tutaj tak jakby puszyste nuty figowe, połączone właśnie z rzeczoną nutą maku, jako że Scarlett Poppy to szkarłatny mak, czyli mak, wilgotna figa i bardzo otulająca, ciekawa nuta jęczmienia, takiego słodu jęczmiennego. Bardzo, bardzo ciekawy, nietypowy gourmand i rozkwita w ciepłych temperaturach. I drugi update. <laughs> Nie powinnam używać <clears throat> angielszczyzny, no ale jest to słowo, które chyba wszyscy rozumieją, prawda? To też zapach, o którym niedawno mówiłam i robię tutaj aktualizację, ponieważ testuję go dzień po dniu. Narciso Rouge w wersji EDT. I tak jak mówiłam, budził kontrowersję jako nieco syntetyczny, że tutaj nie ma naturalnych składników w nim, ponoć. Natomiast noszę go i powiem Wam, że na pewno go nie wyrzucę z mojej kolekcji. Zostanie ze mną, ponieważ jest to zapach bardzo oryginalny, gdzie czuję takie fruwające w powietrzu drewniane takie wiórki, wiórki drewna. Akord drewna, takiego zwłaszcza świeżo ciętego z lasu, to jest coś, co jest naprawdę przepiękne, wspaniałe i to jest bardzo, bardzo też komfortowy akord. No i trzeci zapach, o którym też niedawno mówiłam i z którym nie mogę się rozstać. Od kiedy zrobiłam recenzję, nie mogę się z nim rozstać. Kiedyś wydawało mi się, że to nie jest zapach dla mnie, bo powodował migrenę, a po wielu latach Samsara w wersji EDP jest świetnym towarzyszem, dodającym mi kobiecości. Czuję się otulona tym pięknym, gorącym drzewem sandałowym. Czuję się bardzo kobieco, bardzo sexy. Jest to nie narzucający się zapach, chociaż bardzo trwały, niezwykle elegancki i bardzo, bardzo komfortowy. Także jest to mój trzeci nowy zapach w kolekcji, który bardzo się sprawdza i bardzo polecam. Klasyk nad klasyki i naprawdę czuję się ultra, ultra kobieco. Także czerwono mi. Na tym zakończę i życzę Wam miłego dnia.